Witam was w kolejnym odcinku, to jest part szósty, a ja znalazłem swoją chatkę. I tak, chciałem wam od razu na, na wstępie zaprezentować, że zarobiłem jakimś cudem łóżko. No wiecie, to jest naprawdę cud, przez pięć odcinków nie miałem w ogóle łóżka, nagle mam w piątym go, więc to naprawdę jest cud. <laughs> Nie, nie, po prostu była taka prawda, że nie miałem kiedy się wybrać na super zarąbiste owieczki. Dlatego tak wyszło. A teraz, jak widzicie, zombie. Y, automatycznie zaktualizowałem sobie wersję do jeden osiem najnowszej, y, bo, bo były te bugi, no i chciałem po prostu spróbować naprawić, żeby one nigdy nie wskakiwały. Może nie wyskoczą, nie wiem, bo jestem teraz z wami pierwszym, pierwszą osobą, która, która jest, y, no ogólnie testuje nową, nowy update, y, no może nie nowy, ale update ogólnie, który się pojawił u mnie na komputerze. Dobra, to idziemy spać, bo nie ma nic do roboty. A jutro mam zamiar rano wstawać, tak jak teraz wstaliśmy rano i dowiecie się sami. Ojeju, jaki ja ślepy. To mi się nie przyda. Jeju, jeszcze tą myszkę ogarniam tak dziwnie. Czemu to tak? Swoją drogą. Jeszcze tak, bo mam mało tego. Pasowałoby iść do jaskini za jakiś czas. Zbierać to, co powinienem zbierać. Węgiel wszystko pochowamy razem z tym. Tak, zostawimy sobie to. No i widzicie, nie ma już nawet miejsca na taką rzecz. Ale za to weźmiemy sobie jedzenie, żeby nam później nic się nie stało w trakcie. A więc to byłoby na tyle. To sobie tutaj tylko odłożymy. Bo na razie idziemy mm, owieczki oskubać z... Jeju, tutaj jest jakoś tak dziwnie. Dobra, już. Idziemy y, na owieczki. Potrzebuję troszkę wełny. Z, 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 tylko teraz tak muszę obmyśleć, bo akurat w tym miejscu za bardzo mnie owieczki jakoś nie lubią. I to bardzo, bardzo mi przykro z tego powodu, bo, bo chyba już trzy razy szukałem w tym miejscu, nie znalazłem, musiałem wtedy, kiedy zginąłem, czyli w tamtym odcinku, yy, znaleźć po prostu, ubić trzy owce ręką. Ale tutaj naprawdę mi jest bardzo przykro, że nie ma owieczek, nikt mnie nie lubi. Patrz, pokażę wam jak, jakiego ma rozrzut. Nie, daj mi to, co chcę. No właśnie. To chciałem od ciebie, creeperku mój. Zbieram to, nie wiem po co faktycznie, ale zbieram, bo jest rzadko spotykane i jakoś tak się może kiedyś przyda. A może kiedyś się naprawdę przyda do tego, żeby zrobić T N T. Może pomyślę kiedyś o tym, ale na razie tak zbieram. Dla zabawy.
Hmm. <laughs> Naprawdę, no to jest bardzo smutne z tego powodu. Przecież owieczki zazwyczaj są przyjazne, powinny się zrespać. O, muchomor. Co za dziwny zbieg okoliczności. Dziwne miejsce na, na muchomora. Nie wiem, może zbliżamy się do jakiegoś fajnego miejsca, gdzie muchomor jest i może coś się tu pojawi zaraz. Może nagle wyskoczy jakiś nowy, nowy boss. A i nawet tutaj widzę jeszcze, że są grzybki zwykłe, ale, ale są no dziwne. O, to wam zaprezentuję. Mamy szczypce, tak? Mm, shears. I patrzcie się, co się robi ze szczypiec. Super, nie? E, teraz w tej wersji dopiero to odkryłem i możemy później to postawić. No nie wiem, no nie jest takie aż fajne. Znaczy fajne, nie ma żadnych zastosowań, ale fajnie wygląda na przykład i to chyba nigdy już nie więdnie, tak, to nie więdnie. Tylko niestety tego nie zbierzemy tak normalnie. Trzeba nazbierać. Zaraz wypróbujemy, czy się da podnieść mm, tym samym, wydobywać, wy, wydobą, wydobyciem. Da się. No jest tu, także nazbieramy sobie tego <laughs> trochę. Ale niestety szczypce się przez to bardzo szybko kończą, ale szczypce to tylko dwie sztabki żelaza, no naprawdę nie jest tak źle. Za to to jest nawet czasami fajniejsze niż ogień, bo, bo jeżeli chcecie sobie nazbierać, a nie musicie palić, bo w starych wersjach jeden siedem nie było w ogóle takiego, nie wiem, nie przypominam sobie przynajmniej jakoś, żeby było jak, jakiś sposób na zniszczenie tego. Tylko jedyne co to do spalenia. I patrzcie się, jak fajnie to wygląda. Ogoliliśmy drzewo. <laughs> Jak to musi fajnie wyglądać. Ogolone drzewo. I teraz tylko postawić tam u góry. Czekaj, nie da się. Niestety muszę stwierdzić, <laughs> że po długim czekaniu zostaje po prostu takim, jakim było. Tylko żywe, które są, znaczy żywe, naturalne, które są w drzewie, wtedy się mogą po, powoli suszyć, a natomiast sztuczne nie, więc to jest mit obalony. Teraz jest tak. Bardzo wszystko fajnie wygląda, ale no nie, nie widzę moich owieczek. Są fajne... O, zobaczymy, czy da się to szczypcami nazbierać mm, te takie winorośle. No, nie wiem, jak to się nazywa, ale fajne. Nie da się, ale zobaczymy tak. Da się! Widzicie? Wiemy, że możemy tym... Czyli w tej wersji dodano to, że można zbierać, bo nie można ręką tego zbierać na pewno, to wam od razu mówię. Ej! Okej, ile mam tego? dziesięć dopiero, no to jeszcze troszkę. Tak, tak, chcę tego więcej.
Dobra, gdzie to jest? Zbieramy, zbieramy. Chcę tego mieć sześćdziesiąt cztery, żeby to była taka fajna zabawa, żeby to postawić na przykład wokół domu. Jaki będzie czat. O, zrobimy sobie domek. I to najczęściej występuje blisko wody, więc automatycznie mówię, że, że związane jest z wodą na pewno, bo jakoś tak od wody się powstają takie mchy i rosną na krzewy. A na grzybku nazbieramy. Posadzimy sobie, zrobimy sobie ogród grzybków. <laughs> Patrzcie się, porosło nawet tą ziemię. Fajnie. Widzicie, już nam się powoli kończy. Jak można teraz w tej wersji z drzewem się pobawić? Można teraz dużo. Dawniej to tylko było drzewo do tego, żeby kopać go. Znaczy, żeby wydobywać drewno, a teraz to można się pobawić nawet z głupim zbieraniem takich chaszczy. <laughs> Ale fajnie, fajnie, naprawdę. Dziękuję bardzo Notchowi za, za jego pomysł. Podobno teraz wersja jeden osiem nie kosztuje już czterdzieści pięćdziesiąt, tylko aż sto złotych, więc to jest dużo. Przepraszam za nagłe cięcie. O, widzicie? To cięcie chyba pomogło. O! No, no i teraz was owieczki lubię. Dziękuję! O kurde, ale was teraz lubi. Lubi was, yy, tam, nożyczki was lubią. O kurde, nie, nie tym przyciskiem, sorki, przepraszam. Ej, nie, faktycznie, teraz, teraz jakby więcej tych wełn wypada z tego i bardzo się cieszę w tej wersji. Ale nie, to jest boskie, co nie? Nigdy jeszcze nie widziałem, żeby w wodzie rosły drzewa lajtowe. Może kiedyś tu zrobimy jakiś... O, patrzcie się. Ej, ja nie wiedziałem o tym, kurde, no bez kitu. Ej, to było w czterech wersjach, czy jak? Że jak rusza się, to rusza się też tak miecz fajnie. Nie, nie, no po prostu ja teraz za zaczynam doceniać większość fajnych rzeczy. Dasz mi jeszcze wełnę? Daj mi wełnę. A może mięso mi dasz? Nic mi nie dasz. Ale expa dała, o. To, to, to muszę jej przyznać. <laughs> I co? No, no co, tylko owieczki występują przy wodzie, to jest trochę dziwne. Nie wiem, czemu mi się nagle tak mało respi. Przecież na wcześniejszym świecie miałem strasznie dużo. A propos tego świata, muszę kiedyś nagrać odcinek, o, no, owieczka. Odcinek pokazujący świat mój, który wcześniej robiłem. Zaraz na nim bardzo mało gram i na pewno przez to... O, wykrakałem tylko dwie. Na pewno przez to y, będzie tak, że, mm, że mniej będę miał rzeczy, na przykład będzie mniej, y, ba bardziej taka Biedniejsza chata niż ta, co teraz robię na tym świecie bieżąco. No bo to swoją drogą, no jeżeli na jednym świecie tylko pracuję, to automatycznie ten pierwszy się zaniedbuje i w ogóle nic nie, nie przybywało, że tak powiem. I chyba zostanę przy tym drugim, jeżeli się dobrze rozbuduję. Muszę tylko mapę jeszcze znaleźć, bo teraz trafiłem tylko na tę jaskinię i ze względu na to, że rozbudowałem tak blisko tej, tej mojej pierwszej nory, ale, ale tak to poza tym to, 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 to nie ma nic ciekawego na, na, na tym akurat w tym miejscu. Fajne jest to, że mogę, mogę się właśnie tak... O, jak mi będę przeszkadzać konary, to co robimy? Ściągamy i zbieramy. Ale nie, to jest naprawdę fajne, jakbym mógł z tego chatę zrobić. O właśnie, zrobimy taką tajemniczą bazę. Albo cokolwiek. O, widzicie to? Albo mi się zdaje, a nie, to są trzy, przepraszam, tak mi się zdawało, jakby to było. Aha, już wiem, gdzie jestem. Mm, bo wcześniej, jak szukałem domku, to sobie posadziłem tak właśnie specjalnie dużo strasznie tych tych, ze względu na to, żebym wiedział, że je, że, że mój dom jest gdzieś tam. Chyba. Ups. Właśnie, gdzie jest mój dom? Hello. <laughs> Dobra. Jak się zgubiłem już drugi raz, to nawet tutaj byłem w tym miejscu i jakoś nie mogłem trafić do domu. Ale poradzę, poradzę sobie, powinien sobie poradzić jakoś. A jeżeli nie, owieczki są, to ciul z domem. Mam tam trzydzieści cztery jakieś chaszcze, to sobie te chaszcze zrobię z tego domek. Ale owieczek jest tyle bosko, że, że po prostu ja, ja zostaję tutaj z owieczkami. Owieczki mnie bardziej lubią niż, niż tam, gdzie ja mieszkam na bieżąco. To wszystko przez to. Jest jeszcze noc. Trudno, ja zostaję z owieczkami. Co nie, owieczki? Co nie? No. <laughs> Dobra. Mamy jedzonko. Starczy nam na pewno. O, ja cię kręcę. Chowamy głowy, chowamy głowy. I tak, ja zrobię cięcie i wrócę do was po chwilki, bo mam lagi. Dobra, to jest cięcie i myślę, że się fest polepszyły, ale boję się jednego, że podniosę głowę, a tu to ja zjemy sobie. <laughs> Wiesz, to jest takie powiedzenie, jeżeli coś się dzieje, zjedz sobie coś. Uwaga. Boję się, on się tam teleportuje. Nie, boję się ciebie. Boję się, jak, jak, jak ja mam iść. Owieczka, pomóż mi. No wiesz co? Tam jest jeden. Patrzcie się, widzicie, co on robi? On buduje coś. Ale mamy zabawę. Nie patrzę się, boję się go. Gdzie on jest? Patrzcie się, on coś wybudował. On pomaga, popatrzcie się. O, o, o. O nie. Bawimy się w eksperymenta, dopóki nas nie zauważy. On, on pomaga, on zbiera. Albo szuka jakiegoś materiału i później zbiera i buduje, bo przecież przedtem to postawił. Ja tego, ja tego nie wymyśliłem.
O kurde. On ma takie oczy, że jak się patrzy dłużej na mnie, to ja mam normalnie tak w piersiach. On jest dość... O, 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 teraz coś zrobił. Albo on się teraz... Albo on... Wiecie co? On się we wodzie chyba? Nie, on tak się czerwienił. O nie, o nie, o nie! Patrzcie się, co się teraz będzie działo. Patrzcie się, co teraz będzie działo. Ona śledzi. O, nie! Nie! O, o widzicie, on się, on się wywodzi. Ale mnie przyciągał. Ja! On mnie... Za każdym razem moim uderzeniem... Nie, no to jest potwór naprawdę strasznie. Straszny. No, bać się takiego potwora. Ten pajączek to mi może naskoczyć. No chodź. Ja to jest słaby jest ten potwór, bo on nie ma nic na sobie takiego, nie wiem, no... Dobrego. Ale bardzo jest straszny i to jest... To było straszne, on tak się cały ruszał. Ja wiedziałem, bo ja czytałem o tym na Minecraft Wiki, że on się tak cały ruszał. To znaczy, że on, on zaraz przymierzy się do ataku. I jedno co, uciekać przed nim albo po prostu walczyć, nie? Bo on bardzo dobre ciosy zadaje, ale za to... O ja, ile zombiaków. Ale za to słaby jest, więc to jest, wiesz, wiecie, to jest pół na pół, nie? Ale muchomorysem to się liczy. Ej no, wystraszyłeś mnie, wystraszyłeś mnie, nieładnie tak straszyć ludzi. A lagi mam jak cholera. I nie wiem, czy nie skończymy odcinku na, na tym. No nie, zaraz musimy to przerwać. Yy, także ja robię cięcie i do zobaczenia w następnym odcinku. A ja postaram się jakoś wybrnąć z tego. Także trzymajcie się, cześć. Jeszcze chciałem powiedzieć przed skończeniem odcinka. Patrzcie się, co znalazłem. Nie chcę się tego do góry podnosić, ale patrzcie się, co znalazłem. Koniec ze mną! Ła!